I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if anyone take me back.
Hejka moi kochani, witam was na moim kanale Melciaku. Dzisiaj będę omawiała aktualizację, którą troszkę zapomniałam. Przepraszam za dźwięki w tle, ale no nie będę teraz rozmawiała. I to jest ta aktualizacja, którą zapomniałam. To jest Corgi Dani. Mnie na to nie stać, bo ja mam tylko 67 tysięcy, a on kosztuje 250 tysięcy, więc na mnie tego nie stać. To jest tak, Dani. To najszczęśliwszy corgi na świecie i może być twój. No, nie musi być mój. I dla mnie to za drogi jest ten corgi. Bo oni pewnie bardzo by chcieli takiego corgiego, ale nie mają tyle star coinsów, czy tam zoinów, nie wiem. Piszcie w komentarzach, poprawcie mnie. I w ogóle ja bym chciała mieć, może też być za 60 tysięcy, tylko nie za tyle tych coinsów. Ogólnie to napiszę, że nagrywam. No, nagrywam. Poczęstuję się może. Odbierzemy sobie nagrody. Dziękuję Basik 79 za uśmiecha. Mam. To dasz? Nie, więc trzymajcie się, już koniec filmiku, trzymajcie się i pa!